Serdecznie witam w Szepczących Ogrodach i chciałam Wam pokazać mojego ulubieńca. Jeżeli chodzi o jesień, to płonący krzew naprawdę daje ogromne wrażenie. Dobrze usłyszeliście, płonący krzew, inaczej trzmielina oskrzydlona. To roślina, która o każdej porze roku wygląda inaczej. Wiosną spektakularne, bo maleńkie kwiatuszki w żółtym kolorze powodują, że cały krzew jest żółty. Kiedy kwiaty nam oblecą, cały krzew zamienia się w zieloną kulę. A za chwilę, jak już jesień do nas przybędzie, będą krótsze dni, troszeczkę będą przymrozki oraz słońce, to pigment, który wydobywa się z tej rośliny, to jest właśnie szkarłatny, różowy, czerwony. On płonie. A w ostatnim etapie, kiedy liście nam już opadną, spójrzcie, tutaj mamy właśnie te skrzydełka i na jej korze zobaczymy, jak piękne skrzydełka wydobędą się w momencie, kiedy całkowicie pozbędzie się trzmielina nasza liści. Więc krzew w każdym momencie wygląda inaczej, a do tego nie potrzebuje żadnych warunków jakichś zupełnie fantastycznych, ponieważ ziemia może być byle jaka. Podlewanie całkowicie można o tym zapomnieć. On sobie po prostu rośnie. W momencie, kiedy deszcz pada, może się podlać i niepotrzebne dodatkowych jakby oprysków, więc on jest bardzo łatwy w uprawie. Warto sobie go zakupić. Piszcie w komentarzach, czy macie jakieś swoje trzmieliny oskrzydlone. Przesyłajcie zdjęcia, subskrybujcie, komentujcie, przesyłajcie do mnie swoje informacje. Pozdrawiam Szepczących Ogrodów. Pa!